and the rewards are endless Siemanko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku NBA My Player 2K14 no oczywiście gramy sobie naszym zawodnikiem, ja trochę go zupgrade'owałem tak jak widzieliście w ostatnich odcinkach. No i ostatnio, jeśli nie oglądaliście poprzedniego odcinku, to zobaczcie, bo naprawdę zagrałem tam świetnie po raz pierwszy na ocenę A-. I jest to mega dla mnie osiągnięcie i teraz już wiem chyba w jaki sposób muszę grać, jak to. Przepraszam, jak to rozgrywać. No i będę się starał, będę się starał grać w taki sposób. Punkty już dla mnie teraz nie są najważniejsze. Czasem będę próbował rzucać trójki. No i oczywiście, na razie, jeszcze widzicie całe te spotkanie, ale potem, potem przejdziemy już do. Potem przejdziemy sobie już do e, robienia skrótów. Z tego powodu, że będzie to trwało za długo, po prostu. I. Berks, Berks i a, good ball movement. Do to chodzi, O to chodzi. Tak trzeba łapać ocenę. Jak go mam kryć? Pisz głowaś. Wielu z was też pisało, żeby oczyszczyć tego Juta, bo nie mam z kim grać tutaj. To jest trochę racja, naprawdę. Jestem przesunięty na shooting guard kurde. To jest racja, naprawdę. Ja to czuję, kiedy przegrywam im piłkę, a oni tak naprawdę nie wiedzą co z nią zrobić. Tak się poruszają dziwnie po tym parkiecie. Spróbujmy trójkę. Ajajaj. Dobra decyzja, ale niecelna.

Pass to assist? Nie, kurde. I tak jest, jest trójka. Bardzo dobre podanie od Berka. Może to i lepiej, że jestem na szybtengar, bo jednak krycie Fischera to nie byłoby. Dobra. Nie byłoby łatwe zadanie. O, ale i tak dalej, znowu przegrywamy. Kurde, no. Chyba jestem na rozgrywającym teraz. Berks i pięknie Sprowadziłem trochę. O, pięknie. Nice, ale przechwyty asysta. Oj, oj oj dobrze się to zaczęło. C plus. Dobra Durant, Durant, to twoje może, a, może krycie. Perkins i Kurde, rzucił, fak. Straciłem trochę punktów na tym, jeśli chodzi o cenę. Ale starałem się, starałem się. Tak jest, znalazłem sobie miejsce i pięknie. Nie rzucam już teraz na oślep. Staram się rzucać wtedy, kiedy Oj, jak się dałem zrobić. Kurde jak on tu zbiera, ja pierdzielę to no może być właściwe działanie. Jeśli nie 2. Zobaczmy: 3,24 do końca. 23,21. Dwa punkty straty. Jeszcze nie jest źle. Westbrook, no Westbrook też tutaj, no na... oh, kurde.

No brakuje i ta trójka by wpadła, ale niestety nie udało się. Dalej 5 punktów. Może dzisiaj zamiast drugiego spotkania zajmiemy się treningiem. Wow, wow. Ale spóźniony, kurde, spóźniony ten blok. I ocena zaczyna spadać z dół.

Zobaczmy, jaki najlepszy zawodnik, Berks. Tak jest 11 punktów, i, i dwie zbiórki. Znowu na shooting guard, no kurde. Mam przypilnować West druga przez 2 minuty, czyli w tej. O, cholera, w tej kwarcie już nie może nic rzucić. Goaltending, tak jak myślałem. Jest Berg i jest Bergs. <grywka> Mamy, tak jest, 2 plus 1? Nie, goaltending. No i dobra, znowu mam do krycia Westbrooka, chodź tu. Cofnę się troszkę, żeby mi pomogli. Nie, traf tego! Jest! Gobert, tutaj, tutaj. Tu można z dwóch, stary. Nie pchaj się tam jak debilny

Utah's on defense. ones. Yeah, man, defense. I'm a putback. And defensively there's for answers because ever since halftime they've been disjointed out there. Back to Evans. Pass to Burke. Pass to Houdini. Kicks it to Evans. A fadeaway. aż po prostu przemilczę to co się stało ośmieszył mnie Westbrook no ośmieszył mnie takim alejupem nade mną naprawdę jeszcze, jeszcze, jeszcze jestem za słaby żeby go utrzymać no nie udało się, trudno ojojoj oj, oj. ale Bazer, kurde 60-49 pogrom ostatnia kwarta

Aj, ja aj, myślałem, że kontra pójdzie. Dobra, jedziemy z tym. I? Pastuł asystent też się nie uda. Kurde. Nie mogą tego trafić na no co cholerę. Marvin Williams is out there with Jefferson. Then there's Alec Burks. And it's cancer in of... a position. Wow, Jackson kicks to Lamb. That's good. And it's Jackson with the assist that time. 15 points for Lamb. You know, their field goal percentage is creeping up toward that 50% mark, which is a nice change from the first half. Dobra Williams, oddaj to. No proszę Cię o podanie, debilu, stoję... I? Kurde, nie trafił tego, no. Jak tutaj się nie denerwować? Gram na ocenę B-. Według mnie dobrze, rozgrywam tą piłkę jak tylko mogę. E nie rzucam już głupio cały czas trójek. a i tak nasz zespół przegrywa Gdzie tu sens, gdzie logika Dobram was dupie rzucę sobie trójkę <grywka> Fast break score, przynajmniej tyle

Jest, siadło. Tutaj tuż przed końcem akcji 10 punktów. Ocena B minus. nie zrobić głupiego faulu i nie wychodzić za daleko, bo on tutaj może sobie wtedy nie pojechać. 4 sekundy już musi rzucać, musi, ja uciekam na kontrę. Oczywiście nie zebrali tego. Pięknie, fast break score. To była dobra decyzja o kontrze teraz. Czyżby zmiany i koniec spotkania dla mnie? Nie, 2-21 do końca i myślę, że. Wow. Zagramy sobie trening po tym meczu, chociaż następny mecz gramy z Chicago, więc fajnie byłoby w następnym odcinku to pokazać na początku. Bo to może być dobry długi mecz. Co tu było? Mało no brak po 2-1, ale by się skończyło. Ibaka.

I znowu pudło. Jesteście niesamowici naprawdę. Tak jest, ale jub. Ojej, minuta do końca i wcale już mi się nie chce grać.

Ale miałem farta teraz. Uciekłem odkrycia, i to była głupota. Dobrze, 17 punktów. No już tego na pewno nie odrobimy, ale jednak. Jeszcze jedną trójkę spróbuję sobie rzucić. Nikt go nie krył. Nikt. about as they get ready to celebrate the win. Well, they can already start to celebrate, Steve, and they should. Let their team hear it They were good. Lucas kicks to Awol. Not to Lucas. Jestem Jestem. No No, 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 80 do końca i takim wynikiem muszę zakończyć to spotkanie. 77-64. Kolejna porażka. Kolejny słaby mecz w wykonaniu Utah Jazz. Czyli mojego klubu niestety. 144 punkty. Win bonus oczywiście nie. Ocena b minus, więc tak źle nie grałem. Może też nie idealnie tak jak ostatnio, no ale cóż, przejdźmy do konferencji. Tak, bardzo to jest... Zapytał się, jak bardzo to jest frustrujące, że robiłem co mogłem, a moja drużyna i tak przegrała. And even though I was pretty happy with my game defensively, I feel like there was plenty of missed opportunities on offense that I could have taken advantage of. Playing good defense definitely takes a backseat to that when you get tagged with a loss, man. Chicago <laughs> Play drills. Zobaczmy, jakie drillsy mamy, czyli trening. Mamy tak, shooting, dribble course. No dobra, może zaczniemy odrzucania i w każdym odcinku będę Wam pokazywał, na czym to polega. Dobra, rzucanie, czyli po prostu mamy wyznaczone strefy. Musimy zbierać piłki i rzucać jak najwięcej yy, celnych. Dobra. Dzięki, przeszkodziłeś mi trochę. Ja sobie zacznę może od tych tutaj też. Zawsze wszyscy zaczynają od tych dalszych. Przeszkadzamy sobie nawzajem, to jest też głupie trochę, ale Siadło Skasujmy mu to może tutaj. Siedzi. siedzi Dobra, nikt tego jeszcze nie ruszył tutaj, więc. Też siedzi. Tutaj jeszcze. Ładnie. Mamy też kolejny, tutaj na środku jeszcze zostało. Jak na po raz kolejny po piłkę 6 do 5 póki co. No. Oj, mi nie siadło, jemu siadło. No, spadaj! Co za koleś? 7, 6? Może być po 7 zaraz. Bierz piłkę, bierz, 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 bierz. bierz. W ostatniej sekundzie po 7 i co teraz? Failed. No dlaczego? Muszę z nim wygrać? Mieliśmy remis. Quit. Spróbujmy raz jeszcze to zrobić. Bo spodobało mi się naprawdę. Mogłem dać tam od razu, że zróbmy to jeszcze raz, ale dobra. Mniejsza z tym. Dajmy sobie play now. Play drills, oczywiście. Eee, no i jeszcze raz shooting. Czyli ja mogę mu kasować te jego czerwone pola. Nawet nie wiedziałem na próba Spróbujmy mu to skasować. Tak jest, można kasować sobie nawzajem. I tak też będę robił. Dobrze. I idziemy kasować. Niepotrzebne to było i on mi chyba teraz. Tak jest, pod kosza i to zdjął. Dobra, bo taktykę widzę moją. Fak Dobra, weźmy tutaj... No, szybko, bierz to. I? Tak jest, skasowana kolejna jego. Spod tego też moja. Oj, tu powtórzyłem niepotrzebnie. I pięknie następny. Kurde jak go wpadła moja nie. <laughs> no dobra, udało się wygrać e, siedmioma, aż tak 60 zarobionych drills menu. Następnym się zajmiemy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. No cóż, piszcie co sądzicie, co zrobić, czy odejść, czy nie. E, jeśli tak, to kiedy? Więc trzymajcie się do usłyszenia na razie i piona.